Dzień dobry Państwu. Przedmiotem dzisiejszego spotkania będzie analiza etapów rozwojowych, czynników rozwoju, które wpływają na to, jakimi jesteśmy już w okresie dorosłości. Jak myślimy o tym, jak człowiek się rozwija i jakie czynniki decydują o tym, że się rozwija, to musimy wyjść z tego starego dylematu kultura czy natura, środowisko czy wychowanie. Raczej myślimy teraz o tym, jak człowiek się rozwija i w jakim kierunku, jaki mamy efekt końcowy w postaci dorosłej tożsamości, osobowości człowieka, decydować będzie wiele różnych czynników, które są ze sobą bardzo mocno powiązane, które zarówno dotyczą sfery biologicznej, fizjologicznej człowieka, jak również są powiązane z czynnikami środowiskowymi, ale również z wychowaniem i z aktywnością własną. Wiemy na pewno, że też te czynniki i ich waga zmienia się w trakcie życia człowieka w procesie rozwoju, czyli na wcześniejszych etapach życia człowieka ważniejsze są czynniki natury biologicznej i ich zaburzenia w znacznym stopniu determinują to, jacy jesteśmy w okresie dorosłości. Natomiast na późniejszych etapach życia większą uwagę zwracamy na czynniki środowiskowe, środowisko wychowawcze, psychologiczne, jego ubogacenie, ale również na aktywność własną. Wiedząc o tym, że te czynniki są tak bardzo zróżnicowane i że produkt końcowy, którym jest człowiek dorosły, jest tak bardzo zindywidualizowany, to też myślimy o tym, że ścieżki rozwoju człowieka są bardzo mocno zindywidualizowane. Natomiast niezindywidualizowane są konkretne zadania rozwojowe, czyli te osiągnięcia, te sukcesy, które na kolejnych etapach życia człowieka musi dana osoba osiągnąć, zyskać, zdobyć. W związku z tym jakby rozmawiamy również o pewnych normach rozwojowych. Te normy rozwojowe dotyczą różnych sfer funkcjonowania człowieka, ale dotyczą podobnych zadań rozwojowych, które na pewnych etapach rozwoju muszą się pojawić w ściśle określonej kolejności. Można też powiedzieć, i to też wiemy doskonale, że to, co się dzieje na wcześniejszych etapach życia człowieka, w znaczącym stopniu wpływa na to, jacy jesteśmy w okresie dorosłości. Czyli innymi słowy możemy powiedzieć, że zapracowujemy sobie na jakość rozwiązań również okresu dojrzewania, który jest takim bardzo ważnym etapem przejścia od okresu dzieciństwa do dorosłości, przez całe nasze dotychczasowe życie.
Nie jest to żadna nowość, bo przecież już Zygmunt Freud o tym pisał, mówiąc o tym, że jakość rozwiązywania konfliktów intrapsychicznych w okresie wczesnego dzieciństwa determinuje nas w okresie dorosłości. Ba, nawet wiemy o tym, że czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Ale to nie musimy myśleć tutaj już o starości, ale raczej myślimy o etapie dojrzewania, o etapie dorastania, kiedy to właśnie kształtujemy sobie takie cechy dorosłe i budujemy sobie osobowość tak skomplikowaną i złożoną, z bogatymi zasobami, żeby poradzić sobie z wieloma różnymi wymaganiami, które niesie życie. A zatem, skoro tak jest, że zapracowujemy sobie na jakość rozwiązań okresu dojrzewania przez całe swoje dotychczasowe życie, to musimy siłą rzeczy monitorować rozwój dziecka tak, żeby unikać działania różnego rodzaju czynników szkodliwych, czyli wspierać działanie takich czynników, które sprzyjałyby zdrowemu rozwojowi i które sprzyjałyby rozpoznawaniu ewentualnych nieprawidłowości. Ważne zatem również jest to, żeby myśleć o profilaktyce, żeby przewidywać i wiedzieć, mieć taką wiedzę, zarówno myślę tu o rodzicach, jak i o innych osobach zaangażowanych w proces wspierania rozwoju dziecka, jakie są kolejne, następujące po sobie etapy rozwojowe, tak żeby tworzyć optymalne środowisko dla dojrzewania, wzrostu, rozwoju człowieka. Pytanie teraz w takim razie, skoro już wiemy, że etapy rozwojowe mają charakter, jeśli chodzi o kolejność, niezmienny, że wiemy jednak, że złożoność czynników, które oddziaływają na rozwój, dojrzewanie człowieka, są bardzo skomplikowane, to czy w ogóle jest sens rozmawiać o normach rozwojowych? Czy jest sens tworzyć normy teoretyczne, normy kliniczne, normy jakościowe, ilościowe, żeby oceniać rozwój dziecka? Oczywiście z perspektywy klinicysty powiemy, że absolutnie tak. Że te normy są nam potrzebne, ponieważ one dotyczą definiowania zarówno kolejnych normatywnych etapów rozwoju człowieka, poziomu ich realizacji, ale również widełek czasowych, w których te zadania powinny być realizowane. A zatem odwoływanie i obserwacja i porównywanie etapu rozwoju dziecka z jego ścieżką rozwoju, z określoną, zdefiniowaną normą, czy to teoretyczną, czy kliniczną, jest niesłychanie ważne również dlatego, żeby albo wzmacniać pewien potencjał człowieka, albo z drugiej strony unikać działania czynników szkodliwych, a jeśli trzeba, w odpowiedni sposób zaprojektować też środowisko, żeby to środowisko było wspierające i wyrównywało pewne deficyty czy opóźnienia, które mogą na różnych etapach rozwoju się pojawiać.
Czyli z jednej strony oceniamy dziecko z jego indywidualną ścieżką rozwoju, czynnikami, które wpływają na ten rozwój, ale z drugiej strony jednak siłą rzeczy musimy się odwoływać również do pewnej normy o charakterze rozwojowym. Innym pojęciem z zakresu psychologii rozwoju człowieka są również określenia kamieni milowych. Kamienie milowe to w rozwoju dziecka określone pewne umiejętności zdobywane w przewidywalnej kolejności w określonym czasie, które odzwierciedlają interakcję rozwijającego się układu nerwowego dziecka ze środowiskiem. Przykładowym kamieniem milowym będzie oczywiście osiągnięcie pozycji pionowej. Przykładowym również kamieniem milowym osiągnięciem będzie opanowanie umiejętności samodzielnego chodzenia. To są kamienie milowe, które dotyczą grupy tak zwanej dużej motoryki. Ale również kamienie milowe definiujemy w odniesieniu do małej motoryki, która również obejmuje samoobsługę, tutaj umiejętność samodzielnego posługiwania się łyżeczką, widelcem, nożem. Podobno nauczyliśmy się tego od Francuzów, ale nigdzie w literaturze o tym nie znalazłam. Ale to są również umiejętności kontrolowania takich czynności jak ubieranie się, nie tylko zdejmowanie części ciała, ale również ubieranie butów, skarpetek, czapki, rękawiczek i tak dalej. W ramach kamieni milowych jest tutaj też bardzo duża grupa pewnych osiągnięć, które dotyczą komunikacji. Ta komunikacja rozwija się od najwcześniejszych miesięcy życia, mimo tego, że widzimy, że dziecko nie mówi, ale komunikacja to jest również płacz, to jest gest, to jest kontakt wzrokowy, a później dopiero rozwijanie komunikacji poprzez używanie słów zrozumiałych dla osób w otoczeniu. Również kamienie milowe to grupa obszaru poznawczego związanego z rozwojem myślenia. O tym będziemy mówić za chwilę w odniesieniu do młodzieży, do okresu dojrzewania, ale również kamienie milowe w odniesieniu do obszaru społeczno-emocjonalnego, kiedy na przykład dziecko w okresie przedszkolnym uczy się tak zwanej niezależności emocjonalnej, a która przejawia się w tym, że dziecko jest w stanie zostać samo w przedszkolu pod nieobecność rodziców. I jeśli tutaj odwołujemy się do pewnej normy, to odwołujemy się do pewnych widełek czasowych, w których ta niezależność powinna się pojawić. A jeśli zauważamy brak w tym zakresie, no to możemy mówić o pewnym opóźnieniu w zakresie rozwoju czy osiągnięć owych wspominanych kamieni milowych. Bardzo ciekawe ujęcie z zakresu psychologii rozwojowej, właśnie owe kamienie milowe.
Wiele wiemy, jest bardzo dużo danych dotyczących rozwoju człowieka, rozwoju poszczególnych części mózgowia człowieka, pewnych umiejętności, które człowiek opanowuje w pierwszych latach, w kolejnych latach swojego życia. Często czytamy w źródłach internetowych, dzielimy się tego typu nowinkami, mówiąc o tym, tak, dziecko w pierwszym roku życia potrafi mówić jedno słowo oprócz mama i tata i najczęściej jest to słowo nie. A już jak ma 2 lata, to już używa równoważników zdań wtedy, kiedy mówi ty nie albo ty idź. Dużo takich nowinek dowiadujemy się również a propos dojrzewania układu nerwowego, zwiększania jego potencjału w związku z mielinizacją przewodnictwa w komórek nerwowych w mózgu, które to bardzo dynamicznie zwiększa ilość informacji, które mogą być przetwarzane w jednym czasie w mózgu. Daje to wspaniałe możliwości dla każdego człowieka zwiększania przetwarzania, zwiększania tempa przetwarzania, rozwoju myślenia, organizowania materiału, który przyswaja, czy to w sposób celowy, czy też w sposób absolutnie nieświadomy. Fantastyczne informacje, często one mają charakter dość chaotyczny, ale fajnie je również czytać, wiedzieć o tym. A może czasem pomagają nam też pewne zachowania człowieka zrozumieć. Mówiliśmy o tym, że trajektorie rozwoju człowieka mają charakter bardzo indywidualny, że obserwujemy z ciekawością, jak dzieci się rozwijają, a potem przechodzą z okresu dzieciństwa do etapu dojrzewania, a potem już przechodzą w dorosłość. Niektórym rodzicom bardzo trudno jest to zaakceptować, że mają już dorosłe dzieci i ciągle myślą, że są jeszcze małe, ale to już jakby zupełnie inna sprawa. Jeśli myślimy o owych indywidualnych trajektoriach rozwoju, to również myślimy o tym, że istnieje bardzo duża złożoność czynników. O tym już wspominałam, które wpływają na rozwój. Można je sklasyfikować również, przyporządkować je do określonych grup. Na pewno byśmy powiedzieli, że są czynniki natury biologicznej, czyli jest wyznaczony pewien zegar biologiczny i określony plan rozwoju biologicznego człowieka, który ma swoje niezmienne etapy i które to pojawiają się w określonej, niezmiennej kolejności w określonym czasie. Tutaj bardzo ładnie nam rzeczywiście te normy biologiczne w odniesieniu do czynników rozwoju to określają. Te czynniki Biologiczne to przede wszystkim czynniki natury genetycznej, ale również inne czynniki środowiskowe, które również mogą wpływać na rozwój dziecka, jego bogate środowisko fizykalne, ubogie, niekorzystne bądź bardziej korzystne dla rozwoju biologicznego. Wiemy o tym doskonale, że przecież kolejne pokolenia jeszcze w naszym regionie Europy Centralnej rosną. Dzieci zazwyczaj są wyższe od swoich rodziców, co również jest związane z bardzo korzystnymi czynnikami biologicznymi o charakterze środowiskowym, które mam nadzieję, że jeszcze przez czas jakiś będzie trwać. Wracając do owych czynników, które determinują nasz rozwój, powiemy o tym, że jeszcze istnieją bardzo rozbudowana grupa czynników społecznych. Społecznych, tak zwany zegar społeczny, czyli te czynniki związane z obecnością innych ludzi w naszym życiu. Ta obecność innych ludzi może dotyczyć bezpośrednio zarówno opiekunów, z którymi tworzy dziecko więź już na wczesnych etapach, w pierwszych miesiącach swojego życia, które daje mu pewne poczucie bezpieczeństwa, ale to są również inne osoby dorosłe, które znacząco mogą wpływać na jego rozwój, ale również mogą być to rówieśnicy, których rola zwiększa się w miarę upływu czasu. Będziemy o tym mówić, jak to grupy właśnie, w których człowiek funkcjonuje na różnych etapach życia, również wpływają na to, jacy jesteśmy. Czynnik wychowawczy to jest edukacja i socjalizacja, czyli wszystkie czynniki związane z zamierzonym, uporządkowanym oddziaływaniem na człowieka w kontekście budowania u niego określonego, uporządkowanego systemu wartości, którym będzie się człowiek kierował później w swoim życiu, nie odwołując się bezpośrednio do nagrody czy kary, tylko do wewnętrznej powinności, ale również uporządkowane, systematyczne działania ukierunkowane na zdobywanie, systematyzowanie konkretnej wiedzy o świecie, o innych ludziach, o środowisku, ale również wiedzy o sobie samym. Również to są też te czynniki środowiskowe, socjalizacyjne, które pomagają człowiekowi znaleźć się w określonej grupie społecznej, czy to małej, bezpośredniej, czy też większej. Człowiek nie jest samotną wyspą, która może żyć tylko sama na tym świecie. To są ewenementy. Jesteśmy istotami społecznymi, tak powiedział o tym Aaron Aronson. I przede wszystkim nasz rozwój, nasze życie odbywa się w relacjach społecznych różnego rodzaju.
I wreszcie trudno to nazwać zegarem biologicznym czy jakimkolwiek innym, ale bardzo ważnym czynnikiem rozwoju naszego jest własna aktywność jednostki. To musimy o tym pamiętać, że w miarę upływu czasu, ale również w okresie dojrzewania, jak i w okresie dorosłości jest to bardzo ważna determinanta rozwoju, bardzo ważny czynnik, kiedy człowiek już posiada pewną samowiedzę, wiedzę dotyczącą tego, jakie ma zasoby, ale również jakie ma braki. I w związku z tym może podejmować pewne ważne decyzje w swoim życiu odnośnie do tego, że chce coś w sobie zmienić, bądź chce nabyć nowe umiejętności, chce zdobyć nową wiedzę po to, żeby stać się być może lepszym człowiekiem, lepszym mężem, lepszą żoną, lepszym pracownikiem czy profesjonalistą w jakimś określonym obszarze. Bardzo ważny czynnik wzrostu osobowego, bardzo ważny czynnik rozwoju na późniejszych etapach życia, ale już obserwujemy jego znaczącą wagę w okresie dojrzewania, któremu tutaj poświęcamy bardzo dużo czasu. Wracamy do tego tematu. Jak mamy tyle wypunktowanych czynników rozwoju, to tak jak już wspominałam, wychodzimy z tego właśnie dylematu natura czy kultura, czy czynniki biologiczne, czy czynniki społeczne determinują to, jacy jesteśmy. Już widzimy, że bogactwo tych czynników jest bardzo wysokie. Wiemy, że ich waga się zmienia na przestrzeni życia człowieka, że tworzą indywidualne konstelacje oddziaływania, które wpływają na to, że tworzą się indywidualne ścieżki rozwoju. Ale też wiemy, że te indywidualne ścieżki rozwoju możemy odwoływać do określonych norm i możemy również określać etap rozwoju, na którym dana osoba będzie się znajdowała. Te czynniki bardzo bogate, rozbudowane, mogą oddziaływać na jednostkę w sposób niespecyficzny, jak i specyficzny. Wpływ niespecyficzny to są wszystkie reakcje społeczne, które prowadzą do pewnego stanu pobudzenia rozwijającej się osoby. To z kolei będzie stymulowało rozwój mózgu i w rezultacie dana osoba może przejść na następny poziom dojrzewania. Ale również mamy wpływ, jak się należy domyślać, wpływ specyficzny, który będzie się wiązał z różnymi środowiskowymi oddziaływaniami o charakterze socjalizacyjnym, edukacyjnym, w jakich przebiega rozwój człowieka i w którym to mamy świadome, celowe oddziaływanie na jednostkę poprzez zachęcanie je do podejmowania określonych form aktywności, dzięki czemu człowiek będzie nabywał wiedzę, nowe umiejętności w jakimś określonym obszarze kompetencji nauki czytania, pisania, rysowania, pływania czy jakichkolwiek innych.